Żeby stworzyć scenę, musimy pozbyć się wszystkich elementów konstrukcyjnych z wnętrza tego budynku, czyli pozostawiamy tylko samą skorupę, w cudzysłowie, natomiast stropy, ściany wewnętrzne, nośne, jak i działowe mają ulec usunięciu. I na tym polega, można powiedzieć, jedna z kluczowych części tej inwestycji i najtrudniejsza. Technologia polega na wprowadzeniu mieszanki cementowej pod ciśnieniem, świeżej mieszanki cementowej, która łączy się z gruntem istniejącym i tworzy nam fundament. Ściana zewnętrzna północna, granicząca z Pałacem Biskupim. W tym miejscu będzie główne wejście do teatru i kasy biletowe będą zlokalizowane mniej więcej tutaj. Ścian wewnętrznych, nośnych ani działowych w środku nie będzie, łącznie z tymi stropami. Po wejściu do głównego budynku, w którym będą sale, będzie się mieściło wielopoziomowe foyer. Na kondygnacji parteru jest ciekawy strop kolebkowy, który będzie zachowany. I w tym pomieszczeniu będzie sala konferencyjna na potrzeby spotkań. Witraże, proszę zobaczyć, takie ciekawe dzieła ktoś tworzył w tym miejscu przed nami.